Twój umysł nie znosi ciszy, ale właśnie cisza jest tym, czego najbardziej potrzebujesz. Bo kiedy próbujesz medytować, umysł zaczyna ci gadać jeszcze głośniej. Ale to normalne. On nie chce się wyłączać. On chce zająć się czymś, co zna. I właśnie tu wchodzi wizualizacja. Jest jak most pomiędzy chaosem a ciszą. Prowadzisz myśli jak dzieci za rękę i pokazujesz im obraz. Dajesz zajęcie i uczysz kierunku. To narzędzie, nie cel. To jest jeden z etapów, a nie ostateczna odpowiedź, bo prawdziwy spokój przychodzi wtedy, kiedy już nie musisz sobie nic wyobrażać i kiedy umiesz po prostu być w tej ciszy, w obecności, tutaj w sobie. Bo wizualizacja jest początkiem, a cisza to mistrzostwo. A panowanie nad umysłem to jest Twoja wolność.